Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan mówi, nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli nie nawrócicie się, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zawaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi, byli większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go. Po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem, a może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czcigodny księże proboszczu, księże Januszu, księża Pallotyni, drogie siostry zakonne, umiłowanie w Chrystusie Panu, bracia i siostry, niech Pan obdarzy was swym pokojem. Tematem naszych rekolekcji jest cytat ze słów świętego Jana Pawła drugiego: Miłości bez krzyża nie znajdziecie, krzyża bez miłości nie uniesiecie.
W dzisiejszym tekstach, które przed chwilą słyszeliśmy, a szczególnie w Ewangelii, w aklamacji przed Ewangelią, usłyszeliśmy tą zachętę z ust Bożych: nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Bardzo często to zaproszenie nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, każdy z nas i każda z nas inaczej interpretuje. Ktoś sobie myśli, że musi podjąć jakieś postanowienia, jakieś zobowiązania, ktoś sobie robi jakieś ograniczenia, każdy na swój sposób. I w taki sposób myślimy, że możemy dobrze przeżyć ten post. Ja nie podważam tutaj naszych postanowień, one są dobre i dobrze, że one są, to znaczy, że od siebie coś wymagamy, ale też musimy zrozumieć, że nie tylko na tym polega nawrócenie. Jeśli popatrzymy na naszą rzeczywistość, w której żyjemy, to widzimy, że to nasze życie chrześcijańskie przeżywa jakby takie różne procesy, czyli jest, mamy proces, że się wznosimy i to widać. Jeśli mamy powódź, mamy jakieś niebezpieczeństwa, potrafimy się wszyscy złączyć, potrafimy być jednym narodem i rzeczywiście bardzo dużo dobrego uczynić. Myśmy jako Ukraińcy tego doświadczyli trzy lata temu, kiedy przyjęliście ogromną ilość uchodźców z Ukrainy, kiedy największa pomoc, która dotarła do Ukrainy, była właśnie z Polski. O tym się w mediach nie mówi, ale my o tym wiemy i o tym bardzo często mówimy. Największa pomoc i która nadal jest kontynuowana, jest z Polski. Wszystkie inne państwa już zapomniały, chyba że tak sporadycznie czasami czymś pomagają. Z Polski natomiast jest ciągła, nieustanna i ta pomoc do nas dociera. Ale też i wiemy, że bardzo często z, tej, z tego wzniosłego stanu wchodzimy w taki, taki dołek i wtedy zaczynamy się dzielić, kłócić, różne partie polityczne mogą nami manipulować i wtedy bardzo łatwo można tą jedność naszą zniszczyć, rozbić. I to pokazuje, że chyba te słowa, które Bóg do nas kieruje, nawracajcie się, jakby nie do końca w głębi przeżywamy, nie do końca jakby rozumiemy. I tutaj nie chodzi teraz o jakąś politykę, ideologię, filozofię, bo Kościół nie jest miejscem na takie inne jakieś interpretacje. Chodzi teraz o Słowo Boże, o prawdę, o dobrą nowinę. W dzisiejszym pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia usłyszeliśmy krótki fragment z trzeciego rozdziału Księgi Wyjścia o Mojżeszu. Jest to bardzo ciekawa postać biblijna, która jest dla nas wszystkich takim praobrazem, jak Bóg chce dokonać naszego nawrócenia.
Czyli Bóg naprawdę o to nasze nawrócenie walczy i troszczy się. A czy my się temu poddamy, czy też nie, to już zależy od naszego wyboru, od naszego, od naszej decyzji. Mojżesz był człowiekiem, który tak do końca nie wiedział, kim jest. Bo urodził się w narodzie wybranym w Egipcie i właśnie wtedy, kiedy się urodził, faraon wydał rozporządzenie, że trzeba zabijać wszystkich nowonarodzonych chłopców. I matka Mojżesza, ale jak czytamy w Księdze Wyjścia, nie ma jej imienia, tylko jest bardzo ogólnie określone. Pewien człowiek wziął sobie pewną kobietę za żonę i urodziło im się dziecko, czyli pewna kobieta, nawet nie ma imienia. To nie jest przypadek. Ale ta pewna kobieta, czyli matka tego Mojżesza, to nowonarodzone dziecię włożyła do kosza i wrzuciła do rzeki, bo w taki sposób chciała uratować to dziecko. Opatrzność Boża sprawiła, że w tym właśnie czasie, kiedy to dziecko płynęło tą rzeką, córka faraona kąpała się w tej rzece, usłyszała płacz dziecka, zobaczyła ten kosz i postanowiła to dziecko wyciągnąć i wziąć sobie, jak córka faraona, księżniczka, wzięła sobie na dwór faraona. Ale ponieważ nie chciała tego, tym dzieckiem się zajmować, karmić go, dlatego powiedziała, żeby znaleziono jakąś kobietę karmiącą, która by się tym dzieckiem zajęła. I poproszono matkę Mojżesza, tą pewną kobietę, żeby zajęła się na dworze faraona tym dzieckiem. I widzimy, że ten Mojżesz rośnie jako ten, który został ocalony z narodu wybranego, który był prześladowany, ale jednocześnie chowa się na dworze faraona, czyli korzysta z wszystkich majątków, przywilejów, w tym samym czasie, kiedy jego naród naprawdę cierpi wielką biedę i ucisk. Kiedy ten Mojżesz dorasta już do takiego mężnego wieku, przechadzał się przez Egipt i zobaczył, jak bardzo cierpi jego naród, to w jednym momencie stanął w obronie swoich współbraci i zabił jednego z Egipcjan, który znęcał się nad jego współbraćmi. Ojcowie Kościoła tłumaczą, że tu nawet nie tyle chodzi o to, że kogoś zamordował, tylko jakby taki, taka przenośnia, że zabił w sobie tego Egipcjanina i musiał uciekać z tego Egiptu. I właśnie potem następuje już ta historia, o której słyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu, że ten Mojżesz, który korzystał z dóbr faraona, ucieka i jest na pustyni, pasie owce teścia swego Jetro, czyli nawet nie ma swoich owiec.
Dla takiego mężczyzny to jest takie bardzo poniżające, który nie ma swego domu, który nie ma nic, nawet to, co robi, to robi nie dla siebie, tylko dla teścia swego. Czyli musimy zrozumieć, że ten wewnętrzny stan Mojżesza, który nie wie, kim jest, nie wie, co go czeka i ta rzeczywistość, w której jest, jest dla niego bardzo taka poniżająca, krusząca. I właśnie w tej rzeczywistości Bóg przychodzi do Mojżesza. Kochani bracia i siostry, bardzo często w naszym życiu właśnie dokładnie jest tak samo. Wtedy, kiedy czujemy się zmęczeni, kiedy czujemy się bezradni, kiedy te problemy, trudności, jakieś nasze dolegliwości, choroby przerastają nas i nie wiemy, gdzie szukać poratunku, wydaje nam się, że świat nam się na oczach wali, tak naprawdę właśnie to jest moment, w którym możemy doświadczyć bardzo bliskiego, bliskiej obecności Boga i konkretnego działania Boga w naszym życiu. Jak to się dokonuje w życiu Mojżesza, jak się to też do, może dokonać w życiu naszym? Mojżesz, pasąc te owce teścia swego Jetro, zobaczył płonący krzew, który się palił, ale się nie spalał. Było to dziwne zjawisko i postanowił podejść. Kochani bracia i siostry, tym krzewem płonącym, w którym jest to życie, to jest ten, ten, ten ogień, to jest symbolem życia, czyli w obecności Boga jest każda świątynia, jest wasza świątynia parafialna. Ale to jest bardzo ważne, żebyśmy zrozumieli, co czyni Mojżesz. Mojżesz nie oddala się, tylko zbliża się do tego krzewu, dlatego żeby przyjrzeć się temu dziwnemu zjawisku. Czyli dzisiaj, jeśli przeżywamy jakieś trudności, jakieś rozterki, jakieś problemy, to właśnie powinniśmy się zbliżać do Boga, nie oddalać. My bardzo często mamy takie myślenie, że jeśli czujemy, słyszymy to, to hasło, zaproszenie Boże, nawracajcie się, to że mamy skądś zawrócić, gdzieś pójść i bardzo dużo ludzi zawraca, ale właśnie nie w tą stronę. A tutaj bardzo konkretnie Bóg zaprasza do tej bliskości, do relacji, do żywej relacji. Cóż się dzieje dalej? Mojżesz podchodzi i Bóg mówi: Mojżeszu, Mojżeszu. Ojcowie Kościoła tłumaczą to tak, że jeśli w Piśmie Świętym Bóg wypowiada czyjeś imię dwukrotnie, to znaczy, że Bóg go zna, wie kim tym człowiek jest.
I tutaj jest bardzo istotne, żebyśmy zrozumieli, że jeśli przychodzę do kościoła na mszę świętą, na adorację, czy po prostu w ciągu dnia, na chwilę pobycia w obecności Boga w ciszy, to Bóg przemawia do mnie, bo On zna mnie. On wie, co przeżywam. On wie, co cierpię. On zna wszystkie tajemnice mego serca, nawet te najbardziej ukryte. One nie są dla Niego tajemnicą. Bóg tylko czeka na moją obecność, na to zbliżenie się moje do Niego, na pozwolenie moje, aby mógł działać w moim życiu. Bardzo często Bóg nie może działać w naszym życiu, ale też i przez nas nie może działać w tym świecie. Wiecie dlaczego? Bo my Mu na to nie pozwalamy. Bo my jesteśmy wolni. To my dokonujemy wyboru. Czy chcemy, aby ten Bóg działał, czy też nie. I to jest bardzo istotne, abyśmy popatrzyli, co czyni Bóg z Mojżeszem. Kiedy Mojżesz usłyszał swoje imię dwukrotnie, zrozumiał, że on sam siebie nie zna, on jakby sam do końca siebie nie rozumie, a jest ktoś, kto z tego krzewu go zna. I dalej słyszy: Mojżeszu, ściągnij sandały, bo miejsce, na którym stoisz, jest miejscem świętym. Kochani bracia i siostry, tu nie tyle chodzi o teren, bo to była pustynia. Tu bardziej chodziło o to, aby Mojżesz ściągnął buty, ściągnął sandały, aby odczuł stopami ziemię. My mamy bardzo wrażliwe stopy. Jeśli teraz jesteśmy w świątyni w butach, no bo mamy marzec miesiąc, jest to naturalne, ale jakbyśmy sobie pozwolili ściągnąć te buty i gołą stopą stanąć na posadzce, to byśmy odczuli. I czy ta posadzka jest zimna, czy ciepła, ale nawet jeśli patrzymy na posadzkę, jest czysta, to stopą byśmy odczuli nawet najmniejszy jakiś tam pyłek, który jest na tej, na tej posadzce, bo nasza stopa jest bardzo wrażliwa. Popatrzcie, co się dzieje z Mojżeszem. Mojżesz zakrywa swoją twarz, a odsłania swoje stopy. Czyli jakby robi dokładnie na odwrót to, co my robimy na co dzień. My przede wszystkim w naszym codziennym życiu próbujemy pokazać wszystkim, że jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy piękni, że wszystko w naszym życiu się udaje, uśmiechamy się, nawet czasami gdzieś tam serce nasze od bólu krwawi, ale i tak na zewnątrz chcemy pokazać, że nie, u mnie jest wszystko dobrze, radzę sobie. A tak naprawdę Bóg nie chce, abyśmy przed Nim grali jakąś rolę, jakiś spektakl. To świat dzisiaj tak żyje. Jeśli popatrzymy na świat, jest to wielki spektakl w polityce, w ekonomice, gdzie tylko nie popatrzymy. Jest to napisany scenariusz, który ktoś gdzieś, ktoś tam układa i ktoś go realizuje. A my na to wszystko patrzymy i przyjmujemy to jak pewną rzeczywistość prawdziwą. A to nie jest prawdziwa rzeczywistość. To jest rzeczywistość ułożona. I właśnie tym, którzy ją układają, zależy, abyśmy w to uwierzyli.
Prawda jedyna jest tylko u Boga, w Jego Słowie. Dlatego właśnie Bogu bardzo zależy na tym, abyśmy pozwolili sobie na to stąpanie, na tą wrażliwość, żebyśmy się nie dali zmanipulować czy oszukać tymi różnymi tendencjami, różnymi ideologiami, które dzisiaj są bardzo mocno promowane poprzez media, nawet poprzez polityków różnych. Teraz nie oceniam, bo jest to nam niepotrzebne, ale chodzi przede wszystkim o to, abyśmy byli ludźmi wolnymi i wrażliwymi, aby w nas się odrodziło człowieczeństwo. Kochani bracia i siostry, jeśli by ludzie dzisiaj naprawdę odczuli to człowieczeństwo, które zostało nam włożone poprzez nasze stworzenie, które Bóg dokonuje przez naszych rodziców, uwierzcie mi, że nie byłoby nigdy wojny. Nigdy by człowiek się nie domyślił do tego, że musi iść i mordować innego. Jeśli by ludzie dzisiaj naprawdę wierzyli w Boga i mieli z Nim relację, nigdy by nie było w żadnym państwie jakichś tam ustaw o aborcji, o eutanazji. Nigdy by człowiek nawet takimi kategoriami nie myślał, tylko chciałby, aby jego życie było rzeczywiście jednym wielkim uwielbieniem Boga Stwórcy. I chciałby, żeby zrealizować to wszystko, co Bóg przez niego chce uczynić. I to jest bardzo ważne. Popatrzcie, Mojżesz właśnie w tym miejscu, kiedy jest skruszony, kiedy wydaje mu się, że wszystko stracił, kiedy wydaje się, że nie ma dla niego żadnej przyszłości, otrzymuje tą nową misję, ale już nie misję swoją, taką jak widział, taką jak sobie gdzieś tam wyobrażał, czy o której marzył, tylko otrzymuje tą misję, do której wzywa go Bóg. I to jest też dla nas dzisiaj bardzo ważne, żebyśmy my, jako ludzie wierzący, zrozumieli, że to nie jest przypadek, że żyjemy w takie trudne czasy, że przeżywamy właśnie to tą rzeczywistość, ale Bóg też nas stworzył i każdego z nas, może to nie, nie zabrzmi zbyt tak grzecznie, wyposażył nas w odpowiednie dary, charyzmaty, możliwości. I Bóg chce, abyśmy przynosili owoce. W dzisiejszej Ewangelii Łukasza słyszymy o tej winnicy. Właściciel tej winnicy, jak tłumaczą ojcowie Kościoła, to jest Bóg Ojciec, który chodzi i obserwuje. I widzi to drzewo figowe, ten figowiec, które nie przynosi owocu przez trzy lata. To nie jest przypadek. Jezus od momentu chrztu aż po swą mękę na krzyżu działa trzy lata.
Czyli to jest taki jakby konkretny czas naszego nawracania się przez właśnie działanie Jezusa. I kiedy widzi, że ten figowiec przez trzy lata nie przynosi owocu, czyli jest wyposażony, otrzymał wszystko, jest w winnicy, jest pod dobrą opieką, ale nie przynosi owocu, decyduje, mówi do ogrodnika, tym ogrodnikiem Jezus Chrystus, wytnij go. Po co ma wyławiać ziemię? Ale ten ogrodnik wstawia się za tym figowcem. Kochani bracia i siostry, i to jest dla nas dzisiaj szansa, że dzisiaj ten Jezus, który cierpi za nas, jak czytamy w Ewangelii według świętego Jana w trzecim rozdziale, w szesnastym wierszu, tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał Syna swego jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To jest właśnie ten, który umiera na krzyżu, właśnie w tym momencie wstawia się za nami, On cierpi za nas i mówi do tego ogrodnika, czyli Boga Ojca, daj mu szansę, jeszcze go okopię, jeszcze obłożę go nawozem. To okopanie go to jest właśnie śmierć Jezusa, to jest złożenie Jezusa do grobu, czyli On sam siebie składa w ofierze, żebyśmy my mogli mieć szansę na nasze nawrócenie, na, pow- na powrót do tego, co Bóg stworzył i włożył w nas. To jest bardzo ważne, abyśmy z tego zaproszenia, z tego Bożego, tej Bożej zachęty skorzystali. Zależy od nas. Ja się urodziłem w Związku Radzieckim, wychowałem się w Ukrainie, kształciłem się trochę w Polsce, trochę w Rosji i czasami właśnie patrząc na to, co się dzieje z perspektywy naszej, ukraińskiej. Mamy już trzeci rok wojnę i kochani moi, miałem taką nadzieję, że ta wojna jakoś przyczyni się do tego, że ludzie będą się bardziej modlić, nawracać. Może jakaś tam cząstka społeczeństwa rzeczywiście się ożywiła, ale większość ludzi zupełnie nic. Nie ma w ogóle żadnej zmiany. Mówię to z bólem w sercu, nie krytykując nikogo, bijąc się w piersi, ale też jakoś obiektywnie patrząc. Nasz prezydent Ukrainy za trzy lata tylko raz publicznie wypowiedział słowo Bóg. Raz. Nasz parlament w chrześcijańskim kraju po trzech latach dopiero doszedł do wniosku, czyli dojrzał, że trzeba ustanowić dzień takiej ogólnokrajowej modlitwy po trzech latach. I byłem na tej trzeciej rocznicy w tym dniu tej modlitwy, która trwała piętnaście minut. I tak wracając z tej modlitwy sobie zastanowiłem się, patrząc na te liczne groby, Kilka tysięcy grobów we Lwowie tylko. Koło Łyczakowskiego cmentarza jest duży plac, który jest wypełniony grobami. Większość tych, którzy są tam pochowani, to są ludzie albo tuż przed trzydziestką, albo tuż po trzydziestce. Czyli to są młodzi ludzie. dziewięćdziesiąt procent grobów to jest tuż przed trzydziestką. I teraz my wiemy, że jest wojna, że jesteśmy w tej wojnie naprawdę bezsilni i my tylko raz wspominamy Boga i raz do roku na piętnaście minut gromadzimy się jako wszystkie kościoły, wszystkie konfesje na modlitwę. Tak jakby nie do końca wierzymy, czy nie mamy przekonania, że ten Bóg jest jedyną naszą pomocą, czy jedynym poratunkiem. Cały czas jeszcze pokładamy nadzieję, że może Stany, może Unia, może Chiny się wtrącą, może się coś podzieje. A tak naprawdę czy tam, czy tu, to są tylko ludzie, którzy tak jak i my są bezsilni. Dlatego, bracia i siostry, Bóg daje nam szansę, daje nam czas. Daje nam czas błogosławiony. Jesteśmy w samym sercu Wielkiego Postu. I ten czas jest dla nas nie, właśnie, nie po to, żebyśmy coś tam sobie jakoś tam układali, czy jakieś nowe postanowienia wzięli, tylko żebyśmy sobie pozwolili, czyli mieli odwagę na przyjęcie tej wrażliwości, która jest w nas. I z, i z tą wrażliwością, abyśmy sobie pozwolili stanąć przed Bogiem. To zależy od nas. Nikt za mnie tego nie uczyni. I nikt beze mnie tego nie uczyni. Dlatego póki mamy czas, skorzystajmy z tego Bożego zaproszenia. Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Amen.